Siemano, siemano widzowie, witam tu serdecznie w sklepiku z dziewiątego czerwca. E, no, powiem wam, ciekawy sklepik mamy, jak widzieliście na miniaturce. E, oczywiście jeszcze zanim coś powiem, kodzik zakszak obowiązkowo możecie wpisać do sklepiku. I widzowie, dzisiaj w sklepie mamy skina padowców, czyli skina, którego po prostu posiada chyba każdy gość grający na padzie i który jest spocony. Naprawdę, ja e, będąc w gierce i widząc tego skina mówię sobie, o nie, zaraz dostanę laser. Przysięgam. E, to jest skin naprawdę padowców. Ja... Każdy pad nim gra. Więc ja go polecam. Normalnie kupujcie go, bo to jest zarąbisty skin. Oczywiście jak chcecie, możecie z kodem zakszak kupić, prawda? Ale nie, skin jest po prostu sztosem. No, jest super dopracowany. Ma kamień na klacie. Z dziesiątego sezonu. Nazywa się Kryształ. Yy, sztos, polecam. Do niego mamy Bronto, czyli taki tam dinozaur. No, na top model ok, ale nie do tryhardowania. E, Pterodaktyl, czyli lotnia z czwartego sezonu. Naprawdę to jest lotnia z czwartego sezonu, tyle czasu już minęło. Masakra. Nieźle, nieźle. No i mamy zbierak e, gryzik. Taki ma dźwięk. Zwykły dźwięk, zwykły zbierak. E, no i co dalej? Dalej mamy bombową panią. E, bomba balonowa. Ten skin mi się kojarzy z takim jednym Czesiem. <laughs> Zawsze, zawsze mi się z nim kojarzył. Fajny skinek, polecam kupować. tysiąc dwieście nie jest wcale taki drogi. Ładnie wygląda, ma super maskę. E, do niego mamy zbierak piszczący, rozbijacz baniek. No jest zarąbisty. Walimy nim w kogoś i patrzcie, pompuje nam się taka bańka i im więcej razy uderzycie, tym większa bańka jest i w końcu pęka. Super, naprawdę animacja zarąbista. E, taki mamy ten, skórkę do broni. A skórki to tam nie ma co pokazywać za dużo. Nie mamy kruka. Kurde, kruk. Pamiętam, jak kiedyś z kolegą jechałem do Żabki po P S C K, żeby go kupić. Masakra. Kruk, no... Fajny skinek stary, tak? Fajny stary skinek, co tu więcej o nim mówić. Kruczyca. Yy, no chyba jeszcze lepszy niż kruk. Te skrzydła są naprawdę zarąbiste. No i smugi. Takie smugi macie, piórkowe. No polecam, polecam jak najbardziej. Taki kilof super na top model i inne rzeczy. W środku ma super światełko i wydobywa się z niego dym, a dźwięk ma taki. Fajny, fajny. No i lotnia, opierzony lotnik. No też super lotnia, cały zestaw kruka jest fajny i go polecam. Yy, skażony Voyager.
Ciekawy skin. Na top model też może być zarąbisty, polecam. Fa- fraktalne zero, skórka do broni animowana z dziesiątego sezonu. Ona przedstawia punkt zerowy po prostu, taki kręcący się. Może to oznacza, że coś się stanie z punktem zerowym w trzynastym, czy tam jak kto woli trzecim sezonie. Mam nadzieję, że tak. Nieustające dabowanie. Można je robić chyba dziesięć godzin w lobby, więc jak chcecie wkurzyć kogoś, to możecie dabować mu cały czas nad głową. Pięściarka, przepocony, e, przepocony ładny skin. Daj czadu. No, ta, całkiem okej, ale nie wiem, nie dla mnie. Ale możecie kupić. I piruet. Za dwieście V-Bucksów, jak najbardziej to polecam. Super taniec, kurde, dopracowany, ładnie zrobiony, fajna muzyka. Czego chcieć więcej w takim tańcu. E, no i tyle, widzowie. No pakiet startowy typowo się nie zmienił od, od chyba, nie wiem, od pół roku. No i kodzik zakrzak w sklepiku, jak chcecie mnie wesprzeć. Dzięki wszystkim, którzy używają, jest już nas ponad setka. Jesteście naprawdę najlepsi widzowie. I co? Życzę wam już miłego dnia. Wpadajcie na kolejne sklepy, na streamy e, i na Discorda, link macie w opisie. E, wbijajcie, więc dzięki wam widzowie i do następnego. Cześć, cześć!